Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział pierwszy, wers ósmy.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Nowy Testament. Księga Objawienia, rozdział dziewiętnasty. Weselna uczta baranka.
Potem usłyszałem jakby donośny głos licznego tłumu w niebie, mówiących: Alleluja! Zbawienie i chwała i moc należy do naszego Boga, gdyż słuszne i sprawiedliwe są Jego sądy, gdyż osądził wielką nierządnicę, która psuła ziemię swoim nierządem i ukarał ją za krew swoich sług przelaną z jej ręki. I powtórnie powiedzieli: Alleluja! I jej dym unosi się na wieki wieków. Wówczas upadło dwudziestu czterech starszych oraz cztery stworzenia i pokłonili się Bogu, który siedzi na tronie, mówiąc: Amen, Alleluja. A od tronu wyszedł głos mówiący: Uwielbiajcie naszego Boga, wszyscy Jego słudzy i wy, którzy się Go boicie, mali i wielcy. I usłyszałem jakby głos licznego tłumu i jakby głos wielu wód, i jakby głos potężnych gromów, które mówiły: Alleluja! Gdyż Pan nasz Bóg Wszechmogący objął panowanie. Cieszmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę, gdyż nadeszło wesele baranka i przygotowała się jego małżonka i dano jej ubrać się w czysty, lśniący bisior, gdyż bisior oznacza sprawiedliwe czyny świętych. A do mnie powiedział: Napisz, szczęśliwi zaproszeni na ucztę weselną baranka. I powiedział do mnie: To są prawdziwe słowa Boga. I upadłem przed jego stopami, aby mu się pokłonić, a on do mnie: Nie rób tego. Jestem współsługą twoim i twoich braci, którzy mają świadectwo Jezusa. Bogu oddaj pokłon. A świadectwem Jezusa jest duch proroctwa.
Wizja Jezusa Chrystusa, zwycięzcy.
I zobaczyłem otwarte niebo i oto biały koń, a ten, który na nim siedział, nazywa się Wierny i Prawdziwy. W sprawiedliwości sądzi i walczy. Jego oczy jak płomień ognia, a na jego głowie wiele diademów. Ma wypisane imię, którego nie zna nikt poza nim samym, ubrany w szatę skąpaną we krwi, a jego imię brzmi Słowo Boga. I szły za nim wojska, które są w niebie na białych koniach, ubrane w czysty biały bisior. A z jego ust wychodzi ostry miecz, aby nim pobić narody.
On sam będzie je pasł laską żelazną i on depcze tłocznie wina szaleńczego gniewu wszechmogącego Boga, a na szacie i na swoim biodrze wypisane ma imię Król Królów i Pan Panów.
Los pokonanych.
I zobaczyłem jednego anioła stojącego w słońcu, zawołał on donośnym głosem, mówiąc wszystkim ptakom latającym środkiem nieba: Chodźcie, zbierzcie się na wielką ucztę Boga, aby jeść zwłoki królów i zwłoki chiliarchów, i zwłoki mocarzy, i zwłoki koni z ich jeźdźcami, zwłoki wszystkich wolnych i niewolników, i małych i wielkich. I zobaczyłem zwierzę i królów ziemi, i ich wojska zebrane, aby stoczyć bój z tym, który siedzi na koniu, i z jego wojskiem. I schwytane zostało zwierzę, a wraz z nim fałszywy prorok, który czynił przed nim znaki, przez które zwiódł tych, którzy przyjęli znamię zwierzęcia i pokłonili się jego podobiźnie. Obaj zostali wrzuceni żywcem do jeziora ognia płonącego siarką, a pozostali zostali zabici mieczem wychodzącym z ust siedzącego na koniu, i wszystkie ptaki nasyciły się ich zwłokami.
Stary Testament. Księgi Proroków Większych. Księga Izajasza. Rozdział czterdziesty piąty. Słowa zachęty dla Cyrusa.
Tak mówi Jahwe do swego pomazańca, do Cyrusa, którego ująłem za jego prawicę, aby zgnieść przed nim narody i rozpiąć biodra królów, aby otworzyć przed nim wrota i aby bramy nie były zamknięte. Ja pójdę przed tobą i wyprostuję wyboje, wyłamię spiżowe wrota i zawory żelazne rozbiję. I dam ci skarby ukryte w ciemności i kosztowności miejsc skrytych, abyś poznał, że ja jestem Jahwe, który cię nazywa po imieniu, Bóg Izraela. Ze względu na mojego sługę Jakuba i Izraela, mojego wybrańca, wzywam cię po imieniu. Nadałem ci zaszczytny tytuł, chociaż mnie nie znałeś. Ja jestem Jahwe i nie ma nikogo więcej. Z wyjątkiem mnie nie ma Boga. Przepasuję cię, chociaż mnie nie znałeś, aby poznali od wschodu słońca i od zachodu, że oprócz mnie nie ma nikogo. Ja jestem Jahwe i nie ma nikogo więcej. Tworzę światło i stwarzam ciemność, czynię pokój i stwarzam nieszczęście. Ja, Jahwe, czynię to wszystko. Pokropiły niebiosa z góry i obłoki spuściły sprawiedliwość. Niech się otworzy ziemia i niech zaowocuje zbawienie, a wraz z nim niech wykiełkuje sprawiedliwość. Ja, Jahwe, je stworzyłem.
Przestroga dla krnąbrnych.
Biada temu, kto się spiera ze swoim stwórcą, skorupka wśród glinianych skorupek. Czy glina może rzec do garncarza, co robisz? A twoje dzieło, on nie ma rąk. Biada temu, kto mówi do ojca, co ty płodzisz? A do kobiety, co ty rodzisz? Tak mówi Jahwe, święty Izraela i jego Stwórca, Czy pytacie mnie o przyszłość moich synów? A co do dzieła moich rąk chcecie mi rozkazywać? Ja uczyniłem ziemię i stworzyłem na niej człowieka. Ja, moje ręce rozpięły niebiosa i wszystkie ich zastępy są pod moją komendą. Ja wzbudziłem go w sprawiedliwości i prostuję wszystkie jego drogi. On odbuduje moje miasto i mych pojmanych wypuści, nie za cenę i nie za daninę, mówi Jahwe zastępów.
Pan jedynym Bogiem i zarządcą historii.
Tak mówi Jahwe. Dorobek Egiptu i zyski Kusz i Sabejczycy, mężczyźni rośli, przejdą do ciebie i będą twoi, pójdą za tobą w pętach, przejdą i tobie kłaniać się będą, do ciebie będą kierować prośby. Jedynie u ciebie jest Bóg i nie ma nikogo więcej, żadnego Boga. Tak, ty jesteś Bogiem, który się ukrywa, Boże Izraela, wybawco. Zostali zawstydzeni, a też upokorzeni oni wszyscy razem, odeszli w pohańbieniu wytwórcy podobizn. Izrael został wybawiony przez Jahwe wybawieniem wiecznym. Nie będziecie zawstydzeni ani pohańbieni na wieki wieków. Bo tak mówi Jahwe, Stwórca niebios. On jest Bogiem, Twórca ziemi, jej założyciel. On ją utwierdził, nie stworzył jej pustką, ukształtował ją dla zamieszkania. Ja jestem Jahwe i nie ma nikogo więcej. Nie przemawiałem w ukryciu, w ciemnym miejscu ziemi. Nie powiedziałem do potomstwa Jakuba. Daremnie mnie szukajcie. Ja jestem Jahwe, głoszący sprawiedliwość, zwiastujący to, co słuszne. Zbierzcie się i przyjdźcie, zbliżcie się razem, ocaleni z narodów. Nie mają poznania noszący swego drewnianego bożka i modlący się do Boga, który nie może wybawić. Zapowiedzcie i przedstawcie sprawę tak, niech się wspólnie naradzą. Kto dawał o tym słyszeć od początku, od dawna to ogłaszał? Czy nie ja, Jahwe, poza którym nie ma już Boga? Sprawiedliwego Boga i Wybawcy nie ma poza mną.
Zaproszenie do zbawienia.
Zwróćcie się do mnie, byście byli zbawieni, wszystkie krańce ziemi, gdyż ja jestem Bogiem, nie ma żadnego więcej. Przysiągłem na siebie, z moich ust wyszła sprawiedliwość, słowo i nie zostanie cofnięte, że przede mną zegnie się każde kolano, każdy język wyzna. Tylko w Jahwe, tak mi powie, jest sprawiedliwość i moc. Do Niego przyjdą i zawstydzą się wszyscy na Niego zagniewani. W Jahwe będzie usprawiedliwione i będzie się chlubić całe potomstwo Izraela.
Księgi Proroków Mniejszych. Księga Amosa. Rozdział pierwszy. Słowo o autorze i zapowiedź sądu nad narodami.
Słowa Amosa, który był jednym z hodowców owiec w Tekoa i który miał widzenie o Izraelu w czasach Uzjasza, króla Judy, i w czasach Jeroboama, syna Joasza, króla Izraela, na dwa lata przed trzęsieniem ziemi.
Powiedział on: Jahwe ryczy jak lew z Syjonu i z Jerozolimy wydaje swój głos i lamentują niwy pasterzy i usycha szczyt Karmelu. Tak mówi Jahwe. Z powodu trzech przestępstw w Damaszku i z powodu czterech nie odwrócę tego, ponieważ żelaznymi saniami stratowali Gilead. Dlatego rzucę ogień na dom Hazaela i strawi pałace Ben-Hadada i połamię zawory Damaszku i wytnę mieszkańca z Bikat Awen i dzierżącego berło z Bet Eden. I pójdzie lud Aramu na wygnanie do Kir, mówi Jahwe. Tak mówi Jahwe. Z powodu trzech przestępstw Gazy i z powodu czterech nie odwrócę tego, ponieważ uprowadzili całą ludność, żeby ją wydać Edomowi. Dlatego rzucę ogień na mury Gazy i strawi jej pałace i wytnę mieszkańca z Aszdodu i dzierżącego berło z Aszkelonu. I zwrócę swoją rękę przeciwko Ekronowi i zginie resztka Filistynów, mówi Pan Jahwe. Tak mówi Jahwe, z powodu trzech przestępstw Tyru i z powodu czterech nie odwrócę tego, ponieważ wydali wszystkich uprowadzonych Edomowi i nie pamiętali o bratnim przymierzu. Dlatego rzucę ogień na mury Tyru i strawi jego pałace. Tak mówi Jahwe, z powodu trzech przestępstw Edomu i z powodu czterech nie odwrócę tego, ponieważ ścigał mieczem swego brata i stłumił swoją litość i wciąż pałał gniewem i ustawicznie kipiała jego wściekłość. Dlatego rzucę ogień na Teman i strawi pałace Bosry. Tak mówi Jahwe. Z powodu trzech przestępstw synów Amona i z powodu czterech nie odwrócę tego, ponieważ rozpruwali brzemienne Gileadu, aby poszerzyć swoje granice. Dlatego rozpalę ogień na murze Raby i strawi jej pałace przy zgiełku w dniu bitwy, w wichrze w dniu huraganu. I pójdzie ich król na zesłanie, on, a z nim jego książęta, mówi Jahwe.
Pięcioksiąg. Księga Powtórzonego Prawa. Rozdział dwudziesty trzeci. Kryteria przynależności do Izraela.
Ten, kto ma zmiażdżenie od zgniecenia i odcięte prącie, nie wejdzie do społeczności Jahwe. Nie wejdzie do społeczności Jahwe również osoba z zakazanego związku. Także dziesiąte pokolenie po nim nie wejdzie do społeczności Jahwe. Nie wejdzie do społeczności Jahwe Amonita ani Moabita. Również dziesiąte pokolenie po nich nie wejdzie do społeczności Jahwe na wieki, za to, że nie spotkali was z chlebem i wodą w drodze, gdy wychodziliście z Egiptu, i za to, że wynajął przeciw tobie Bileama, syna Beora, z Petor w Aram Naharaim, aby cię przeklinał. Ale Jahwe, twój Bóg, nie chciał wysłuchać Bileama i zamienił ci Jahwe, twój Bóg, przekleństwo w błogosławieństwo, ponieważ pokochał cię Jahwe, twój Bóg. Nie zabiegaj o ich pokój ani ich dobro po wszystkie twoje dni na wieki.
Nie brzydź się natomiast Edomitą, gdyż jest twoim bratem. Nie brzydź się Egipcjaninem, gdyż byłeś przychodniem w jego ziemi. Synowie, którzy urodzą się im w trzecim pokoleniu, wejdą do społeczności Jahwe.
Higiena w obozie.
Gdy wyruszysz z obozem przeciw twoim wrogom, to wystrzegaj się wszelkiej złej sprawy. Jeśli będzie u ciebie człowiek, który będzie nieczysty z powodu nocnego zdarzenia, to wyjdzie na zewnątrz obozu i do środka obozu nie wejdzie. Pod wieczór natomiast będzie musiał umyć się w wodzie i gdy zajdzie słońce, wejdzie do środka obozu. Na zewnątrz obozu będziesz też miał ustronne miejsce i tam na zewnątrz będziesz wychodził za potrzebą. Wśród swoich przyborów będziesz miał łopatkę i gdy przykucniesz na zewnątrz, wykopiesz nią dołek, załatwisz się i zasypiesz to, co z ciebie wyszło, gdyż Jahwe, twój Bóg, przechadza się po twoim obozie, aby cię ratować i wydać przed tobą twoich wrogów. Obóz twój więc będzie święty, aby nie ujrzał u ciebie wstydliwości czegoś i nie odwrócił się od stania za tobą.
Ochrona zbiega.
Niewolnika, który od swojego pana schronił się u ciebie, nie wydasz jego panu. Niech zamieszka u ciebie, wśród twoich, w miejscu, które wybierze, w jednej z twoich bram, gdzie mu będzie dobrze. Nie będziesz go gnębił.
Zakaz nierządu świątynnego.
Nie będzie wśród córek Izraela kapłanki bóstw płodności, ani nie będzie wśród synów Izraela kapłana bóstw płodności.
Kwalifikacje datków świątynnych.
Nie będziesz wnosił do domu Jahwe, twojego Boga, zapłaty nierządnicy ani dochodu z psa, niezależnie od złożonego ślubu, gdyż obie rzeczy są obrzydliwością dla Jahwe, twojego Boga.
Zakaz lichwy.
Nie będziesz pożyczał swemu bratu na odsetki, odsetki za srebro, odsetki za żywność, odsetki za wszelką rzecz, którą się pożycza. Obcemu możesz tak pożyczać, lecz twojemu bratu nie będziesz tak pożyczał po to, by błogosławił ci Jahwe, twój Bóg, w każdym przedsięwzięciu twojej ręki, w ziemi, do której wchodzisz, aby ją posiąść.
Konieczność dotrzymywania ślubów.
Jeśli złożysz ślub Jahwe, twojemu Bogu, to nie zwlekaj z jego wypełnieniem, ponieważ Jahwe, twój Bóg, na pewno upomni się o ten ślub u ciebie i będziesz miał grzech. Jeśli wstrzymasz się od ślubowania, nie będziesz miał na sobie grzechu. Dotrzymaj tego, co wyszło z twoich warg i uczyń tak, jak ślubowałeś Jahwe, twojemu Bogu, złóż dobrowolną ofiarę, którą zapowiedziałeś swoimi ustami.
Granice gościnności.
Jeśli wejdziesz do winnicy swojego bliźniego, możesz jeść winogrona ile zechcesz, do syta, ale do swego naczynia ich nie wkładaj. Jeżeli wejdziesz w łan zboża swojego bliźniego, możesz zrywać kłosy swoją ręką, ale sierpa w łan swojego bliźniego nie zapuszczaj.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.